Dzisiaj, widzowie, wjeżdżam w trochę przyciemnionej wersji, bo jej nie może wiedzieć, że to jestem ja w 100%, ale wy musicie wiedzieć. Bo mam przygotowane obiecane icon piki za łapki w górę. Mam na sam start 7, znaczy na sam start mam piki 8.2+, ale tutaj mam raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 icon pików. I dorobię jeszcze po otworzeniu pików, bo jeszcze mam paczki na dzisiaj poza tymi ikonami, także no mam nadzieję, że jej nie wiedzą, że to ja. No chyba nie wiedzą, skoro tak ciemno. Także widzu, łapka w górę za cicho ciemnego wacha. Możesz zostawić pod filmem, żeby się niosło i tak dalej. Suba dać, jak nie masz, bo warto mieć subskrybera. Wtedy nie przegapisz oczywiście żadnego kontentu, tak? Jak robię kilka ikon, kilkanaście, kilkadziesiąt pewnie i się zdarzy. I tak przy okazji to stream jest dzisiaj o 18. Też będziemy kręcić ikony, ukręcę piki. No co tam nie będę kręcił, także zapraszam, zapraszam.
Zapraszam Was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, jak i płatności, a na stronie możecie sprzedać również monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, a do każdego zamówienia powyżej 200 zł macie od 100 do 200 tysięcy monet gratis.
Tych pików ogólnie mam ukręconych chyba z 80, bo siedziałem w pracy i se kręciłem. Też tak samo te ikony w pracy ukręciłem. To, co miałem w klubie, to przepalałem, też na telefonie trochę pików otworzyłem, żeby mieć więcej foderu, żeby było więcej ikon naraz, wiadomo. Ale no, tak myślę, że 7 ikon i później kolejne na przykład. Może zrobię więcej ikon niż łapek. I przy okazji jutro mocarny film będzie. Wymyśliłem coś tak petarda, chyba petarda, że warto być. No nareszcie coś specjalnego wyżej ocenionego. Watkins. Chyba będę musiał sobie Zenka puścić, widzowie, na ikony, wiecie? Bo dawno Zenka w sumie nie było. O, Balak 9.6, tak z zaskoczenia mnie wziął. Pewnie jest warty, no właśnie, nic, ale fajny overall, może do Ham go zostawię. Jeszcze te ikony na chwilę zostawię, bo najpierw tym 8.2 plus się zajmę. Jak widzicie, tak poprzepalałem, że żadnego duplikatu jeszcze nie ma. No i po co to? Nie biorę jej nawet. No nie, no Rodrigo to już wezmę, już bez przesady. Nie no, co jest z tymi pikami dzisiaj? Przyczepił się i dostał parę. A jak wjechał Parejo, to już wiadomo, że no właśnie, już 8-9, za chwilę jakieś kolejne karty specjalne. No jak już był Parejo, to ja jestem spokojny o te ikony, nie? Jeszcze Gowu, Łysolek, ulubieniec. Mamy już takie talizmany dzisiaj, stary, że no to nie pójdzie bez Ronaldinho chyba. Jest i Krzysiu Golonka po roku w Rosji. Jest drugi Parejo, no już tu jest taka kumulacja mocy. Trzeci, drugi pod rząd! <laughs> No to ja już tutaj to widzę, nie? Że się energia na ikony kumuluje. Ja już kończę otwierać te piki, wpisuję Zenek. Ale w sumie jak już mamy duplikat tego Rodrigo, <laughs> no i Parejo, to chyba zrobimy sobie jeszcze dwie dodatkowe, bo trochę foderów wpadło. Tak przy okazji ja wam powiem, że w tym momencie jest łapek, czekaj, bo się ładuje, treści na kanale, ja już tu kręcę ikonę. W tym momencie jest 163, somnie jest. Z tym, że no, ja nagrywam to o 20, więc muszę wziąć pod uwagę, ile łapek możecie wbić, jakby wiecie, do jutra. Mamy 9 ikon, jest Zenek, ja jestem ciemniej, może i jej nie wie, że to ja. Zacznijmy, proszę państwa. Pierwszy No Rijkaard, już go dostałem, ale nie będę spoilerował. Proszę państwa, jedziemy dalej. A Billy. No to dalej, jazda, jazda, stoiczko w duplikacie. No nie no, to wezmę Roberto Carlosa, może jednego zasłanianego. Jeden zasłaniany, icon piczek. Coś mignęło dziwnie. Eee! Łobaben! Coś ty mi tu wrzucił! No to nie może chyba być nic lepszego, nie? Nie ma nawet możliwości, stary. No chyba, że Ronaldinho, nie? Albo jakaś 9-9, ale... Nie ma! Beścik! Ile on jest w ogóle warty, stary? Na pewno jakiś gruby Tylko 800 koła? Myślałem, że ten beścik jest warty trochę więcej, ale ja się nie zatrzymuję. Bergkampa wezmę. Ja nie chcę ogólnie tu brać duplikatów, nie? Żeby nie musieć od razu iść przepalać. No to tutaj chyba wszystkich wziąłem, to został tylko Ribery. No. Dwa ostatnie, trzy ostatnie jak na razie. I Thierry Henry. A w ogóle ile on jest warty? Aż tyle? O, kol. Zasłaniane oddają, nie powiesz mi, że nie. Beścik był przed chwilą. Ja już odsłaniam od końca, zanim w ogóle ona się skończy. Ło, alta nie mogę kliknąć. Dobra, jazda. Okej, on już był dzisiaj. To fajnie. Dalej. Ona. Chyba. Brazil, Brazil, Brazil. Piresik, okej. A... O, a to Carlos. O, kaka. Kurczę. Nie jestem pocieszony. W sensie inaczej, no. Beścior fajen, tak? Beścior bardzo fajen, ale... A wróciła w ogóle ta ikona 94? Bo była ikona też 94 i ją zabrali właśnie przez tego buga. Z tym, że no 90 plus oddali, a 94 nie ma. No nie ma, stary. Zabrane. A no tak, jeszcze z tych ikon testy w paki, no przecież. Ty, a może tu, stary, inaczej to działa? Może po prostu dzisiaj to nie jest dzień na otwieranie. Może ja po prostu nagram teraz te ikony, nagram paczki i resztę otworzę jutro. Jutro wam dogram. A wy to i tak zobaczycie w piątkowym odcinku, nie? Tylko dogram sobie to rano po prostu. Jak wstanę. Może jak ciemność nie oddaje, to może odda potężna jasność. Ale ja już kombinuję jak nie wiem, jak jakiś ufolut. Bo wszystko dla tego Ronaldinho, nie? <laughs> Dla niego wszystko. O, wymienny TOTS, fajnie. Darmowe ile tam? Ja wystawiam po 20 koła, jakieś dzbany kupują. Pokazywałem. Ja teraz wejdę, żeby nie było, że oszukuję, bo jednak nie wystawiam co godzinę, tylko co <laughs> 4-5, jak mi się przypomni. Ale i tak się sprzedają, nie? Ja nie wiem, co za muły to kupują, naprawdę, no. No zobacz, po co? Po co? Ale widzisz, no, to ja znam takie sposoby na zarobek. Jak odpalę grupę handlową na nową EFC, no to będą nie tylko takie, będzie ich milion. Ja prędzej na tego Ronaldinho, to ja dozbieram quicksellując te gówna, niż go trafiając, nie? Ale przynajmniej ciągle spada, bo jest trafialny, więc... No to jest akurat spoko. Szybki look zróbmy. Ile on kosztuje? 3,5 bani już tylko. No z dnia na dzień tanieje, chłopak. Ale ty, jakbym się wszystkiego z listy pozbył, to już bym chyba prawie miał, nie? Wow, Wow. Ej, to nie Libertadores jest. Ej, dobra, nie wiem. Czy ja się nabrałem? No ta, no jak debil, ja myślałem, że karta specjalna, stary. Cedyszkę zarobię. No to zacznijmy. Z 10 razy 8, 4. Ikona GOAT może tu być. Jest chyba, a nie. Myślałem, że stary Hernandez wyskoczy. Bo to jest zbugowane dalej. Oni tego nie naprawią do końca gry, jestem pewny. Jadą świry, O, futties to nie jest to nie w ogóle, nie. Rivaldo. Jak dobrze, że to pominąłem. No to 10 razy 8, 5 tym razem. Znowu Tots, nie ma Ronaldinho, to pomijka. Nie ma Ronaldinho, nie ma futties, stary, to po co my to będziemy oglądać, tak? Proste, proste. Albo ikony GOAT jak nie ma, to wiadomo. Tylko najpierw trzeba sprawdzić, czy się coś nie zbugowało. No nie. Ale ty, niezły overall, 9-5. Niebo pełne gwiazd, nocy w ciemność nagle zmienia. Nawet Zenek nie pomaga. O, kto to jest? Nawet nie wiem, co zobaczę. Stevie G. O, a nie, to nie ikona ta. Dobra, stary. To może jednak faktycznie nie jest dzień na otwieranie. Znaczy, powie ci, że marudzę, bo i tak trafiłem besta. Fajny, fajny bardzo, tak, ale... No tu wszyscy codziennie trafiają jakieś karty po grube miliony. Ja widzę na Discordzie dla widzów, na Instagramie w DM-ach mnie męczycie widzowie, że macie Ronaldinho, a ja nie mam. A swoją drogą można mnie pomęczyć w DM-ach, macie w opisie Instagram. No, nie wiem, stary, ostatnia paczka na dzisiaj. Jak nic z niej nie będzie, to ja naprawdę dogrywam to jutro, bo no, dzisiaj to najwidoczniej nie jest dzień, proszę państwa. 10 razy 8, 5 sobie na koniec. Jak nie, to ja po prostu wychodzę i no i wracam jutro. Czekaj, to nic? Dobra. To, czekaj, może to Walker? O! A to jednak nie wychodzę, to zostanę na chwilę. Bo ten Walker to naprawdę spoko karta, no mimo że 350 koła tylko. Ja uśmiechłem się, jak go zobaczyłem, tak? Uśmiechłem, uśmiechłem, więc jeszcze jedna. Jak tu nic nie będzie, to wtedy sobie wyjdę. Pokaż. Ja już jestem gotowy, nie? Odlatujemy. Zapinamy pasy. Odlatujemy do Dubaju. No cześć, witam was. Bardzo szybko to minęło, co? Jest drugi dzień i zrobiłem jeszcze 4 te ikony, nie? Jeszcze paczki w sklepie mam gotowe jakieś. Ale no stary teraz. I wrzucam komentarz widza, bo jak go wrzucę, to mam trafić Ronaldinho, podobno. Ja mu wierzę. No to sprawdźmy, czy Ronaldinho od widza będzie? No nie w tym piku na pewno. Xabi Alonso, ale spokojnie, tak? Spokojnie jeszcze 3. Stoiczko w duplikacie. Nie no, dzisiaj na streamie zrobimy chyba też kolejne z 10 ikon, bo ja nie mogę odpuścić tego Ronaldinho. To jest niewykonalne, żebym ja to odpuścił. Ja go po prostu muszę mieć. Ostatniego sobie zasłonimy. No i proszę bardzo. Pokazuj. Jest już posiadany. Fajnie, Roberto Carlos. Ale dalej. Co? Co? Vieira? Już posiada... Nie gadaj, że... No, już myślałem, że same duplikaty mi tu rzuci. Ale tutaj jest tylko Puyol. Ale w ogóle dwie ikony GOAT na sam koniec? To trzeci Ronaldinho, nie? Trzeci...
Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. To może wymienny Ronaldinho z jakiejś wymiennej paczki za kwalifikacje. Może z kolejnej. Z kolejnej też nie. <laughs> Jeszcze 10 razy 8-4, stary. Jeszcze coś tu jest, no. Oj. Uuu. O, to nie fajne. Ale jeszcze Dybala 9-6. To nie jest tak źle. A dalej, dalej, gotuj, jest ikona, ale to nie ikona go. To jest Trezeguet razem z Bastianem, nie świńskim Tegerem, to Gerard. Pomyliłem Gerarda z Schweinsteigerem, stary. Rzucisz? Rzucisz, jest ikona GOAT! Holandia! Esio! Kuman pewnie. Bo kto inny? O, a nie! A nie, stój, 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 stój! To może być to. To może być to, stary, proszę cię. Michel Ballack. Mam jeszcze takie na dobitkę, nie? Zrobiłem, żeby były karty pod piki, żeby na streama, wiesz, przygotować pikensy dodatkowo. Żeby było ich dużo. No ale z tego nic nie daje, same złote. Nie no, autentycznie, nie? No ja nawet chyba tego już... A nigdy już tego chyba na odcinku nie otworzę, stary. Ludzie z tego wysyłają mi, że mają Ronaldinho, a ja najlepszą <laughs> kartę, jaką z tych wymian dostaję, to jest, stary, co? Banza! Ale może na streamie uda się coś więcej trafić. Także na 18 zapraszam, jakąś ikonką, losowym widiciem kończymy. No i dzięki za oglądanie, no. Plan był dobry, pomysł był niezły, wykonanie nawet było dobre. Ale EA miało inne plany dla mnie. Pozdro, trzymajcie się i do 18.